Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny dzień. Właśnie odebrałam paczki od kuriera. Zamówiłam emy. Przyszły. Pogoda jest już odpowiednia i mogę zacząć niektóre stosować.
Jest początek marca, wiosna tuż, tuż. To już czas. Zaczynamy, dzisiaj pakujemy przesyłkę.
Dla kobiety z zachodu.
Pomidory rosną bardzo szybko, mają miesiąc i już bym chciała zastosować właśnie Green Alga, bo są takie troszeczkę bladawe, rosną ładnie, nie wybiegają mi, ale trzeba już im dać wzmocnienie. Dwie paczki. Probiotik Polska.
Wiosna, pszczółki budzą się do życia, startują, idą na pożytki, więc musimy je zasilić.
W pierwszej paczce to, co w sumie najważniejsze na chwilę teraz obecną, poza Green Alga, to dla pszczół. Pszczoły już ładnie idą w siłę, są silne, wyszły z zimy dosyć mocne. Pogoda sprzyja, ruszają na pyłek leszczynowy i co im się nawinie. I trzeba je troszeczkę wzmocnić, także dla pszczółek mamy, na to czekałam. No i dla mnie, widzę, też są bardzo dobre, poprawiają florę bakteryjną jelit. Miałam problemy dosyć duże z jelitami i powiem Wam, że już po miesiącu zaczęłam widzieć dużą poprawę.
Probiotyk dla nas, dla ludzi, żeby mieć siłę robić w tym ogródku.
Ema z wrotyczem. O, jest Green Alga na moje pomidorki. Zakupiłam mandarynkę i mandarynkę też opryskam Green Alga.
Siadamy?
Siadaj. Oczywiście teraz nie będę stosować Green Alga, bo jest pełnia słońca, za ciepło jest. To trzeba robić wieczorem, jak już jest chłodniej i przede wszystkim pochmurnie. Kupiłam sobie mandarynkę. Chorowałam już od dawna i poszukiwałam formy takiej drzewiastej. Wypatrzyłam u nas w Dębnie w sklepie ogrodniczym i pojechałam po nią. Jest na nóżce, bardzo ładnie już tu puszcza mi pędy, jest poprzycinana, żeby wytworzyć taką formę, mamusia ratuj, słowa mi brakło.
Bombki ładnej takiej.
Bombki, o właśnie, żeby koronę.
No ale co z tego, że kupiłaś mandarynkę, jak ja jej nie mogę zjeść? Bo kwaśna aż, no i nie obrywa.
A proszę bardzo, specjalnie dla ciebie.
Tak, jak to kwasota, kwasota ta.
Kwaśna, że nie idzie jej zjeść, ale jest ładna i do herbaty już żeśmy próbowali. Bardzo podkreśla aromat herbaty. Wrzucony plasterek, tak jak ją No, jak się ją rozdzieli, przetnę na kawałki do herbaty. Wyśmienita jest, także do herbaty zdaję egzamin.
A ja pierniczę.
<laughs> Order uśmiechu babcia właśnie zdobyła. Nie, nie zdobyła, bo się krzywi.
<laughs> Jezu. To chyba dla tych, co się napiją.
<laughs> I wszystko im jedno po przepiciu.
Ale kwaśna, ja cię kręcę.
Kwaśna. Jest tak ciepło, że wystawiliśmy krzesła i siedzimy dookoła tej mandarynki i patrzymy.
No,
I tak każdy patrzy, czepić się jej, czy się jej nie czepić.
ale już mnie słoneczko dogrzało.
Już ciepło.
Już dogrzało, już.
Ciepło jest.
O.
Dzisiaj kupiliśmy węgiel na grilla i zamierzamy jutro zacząć sezon grillowy. Na termometrze w cieniu mamy 19 stopni. Piątek, 7 marca. Właśnie przyleciał zapylacz. Od kilku dni obserwuję go, jak przylatuje i na mandarynce szuka kwiatów rozchylonych. Duża sztuka, pszczoły nie kręcą się w ogóle koło niej. Być może nie są odpowiednimi zapylaczami, bo to też nie jest taka sprawa prosta. Są kwiaty, które mogą zapylić tylko trzmiele, bo pszczoła się nie dostanie do niego. Nie ma aparatu gryzącego, takich żuwaczek, więc nie przegryzie. A tak jest na przykład z kwiatem łubinu. Jego trzeba przegryźć, żeby dostać się do nektaru. O, tak jak ten teraz właśnie. Wkręca się w ten kwiat. Zrobił co swoje i poleciał. Ale tak właśnie jest w przypadku zapylaczy, że nie każdy zapyli dany kwiat. I to chyba dotyczy łubinu, o ile się nie mylę, że pszczoła go nie zapyli, bo nie przegryzie kwiatu, musi być do tego trzmiel. Wszystko w przyrodzie jest potrzebne. Tak jak i fazy księżyca. Zbliżamy się do pełni, księżyc idzie do pełni i teraz obecnie jest w kwadrze owoca. To znaczy, że możemy siać, jest to najkorzystniejszy czas do wysiewu wszystkich roślin, które owocują nad ziemią. Pomidory, papryka, bakłażany, ogórki i wiele, wiele innych, kwiaty również. Jeżeli jest to dla Was za wcześnie, poczekajcie na kolejną kwadrę owocu, która będzie za około miesiąc i też wysiejecie, bo pamiętajcie, jest takie powiedzenie, późna Wielkanoc, późna wiosna. W tym roku Wielkanoc jest dopiero 20 kwietnia, więc wiosna może być bardzo późno. W zeszłym roku była w marcu, to i ta wiosna przyszła jakoś prędzej, a teraz może jeszcze zima nas zaskoczyć. Także jeżeli nie macie warunków, żeby wysiać teraz pomidory, które na parapetach będą szybciutko rosły, to jeszcze się wstrzymajcie. Musicie dostosować wszystko do swoich potrzeb, możliwości. Bo wysiane pomidory dzisiaj za miesiąc będą już takiej wielkości. Będzie około, powiedzmy, 10 kwietnia i będą one już gotowe do wynoszenia na zewnątrz. Jeżeli jeszcze będzie zimno, będzie utrzymywał się sezon taki bardziej zimowy niż wiosenny, nie będziecie mogli z nimi wyjść. I co wtedy? Będą one bardzo wybiegać, bujać, a co za tym idzie, dziczeć. Nie będą produkowały siły wytworzenie ładnego kwiatostanu, bo nie będą miały ku temu predyspozycji. Owszem, pojawią się pąki kwiatowe, które będą opadały z głodu, z małej przestrzeni dla korzeni i z tego, że będą wybiegnięte. To nie są korzystne warunki. Ja podkreślam kolejny raz, że będę szklarnię dogrzewać i moje pomidory już niedługo trafią do szklarni. Wysiałam tylko kilka, tyle co tam widzieliście na parapecie, po to, żeby prędzej je wysadzić na miejsce stałe do ogrzewanej szklarni. Co za tym idzie, będę miała prędzej owoce, ale główne wysiewy robię dopiero dziś. Tamte też jeszcze ogrzewanie szklarni będę odsuwać w czasie, no nie będę się pakować w koszty dla 10 sadzonek, więc ustawię sobie je w szklarence, którą kupiłam. Jest ona przykrywana, powstawiam je do środka i będą stały. Cały dzień będą na dworze, będą się hartować, a na noc, jeżeli nie będą głosić ujemnych temperatur, to je tylko przykryję i zostawię, albo po prostu dla bezpieczeństwa wniosę do korytarza czy do letniej kuchni, żeby nie było obawy, że zmarzną. Mam możliwości, więc troszeczkę działam, ale jeżeli nie macie takich możliwości, to się wstrzymajcie. A jeżeli z kolei Was już nosi, chcielibyście też mieć prędzej te owoce, pomidorki, to wysiejcie dzisiaj, jutro, pojutrze, bo czas kwadry owocu jest jeszcze w przyszłym tygodniu do środy. Pełnię w marcu mamy 14, więc 13 i 15 nie są dniami korzystnymi do jakiegokolwiek wysiewu roślin owocujących nad ziemią czy pod ziemią. Tu trzeba te 3 dni w ogóle pominąć. Do środy, do 12 włącznie jeszcze możecie wysiewać i możecie to zrobić, a jeżeli one będą takiej wysokości już, że trzeba będzie je zacząć hartować w dzień, można je wynosić na zewnątrz do takiej szklarenki, czy nawet zrobić prowizoryczną, poustawiać na stole, na ziemi, zrobić daszek foliowy, przykrywać. Można sobie poradzić, jeżeli już chcecie. A jeżeli i takich możliwości nie macie, to czekajcie, jeszcze poczekajcie, wstrzymajcie się z wysiewem. No, każdy musi dostosować wszystko do siebie. Niemniej jednak Dzisiejsze dni od piątku do wtorku są bardzo korzystnymi dniami do wysiewu roślin owocujących nad ziemią. Wysiewam już wszystkie pomidory dzisiaj. Wysieję również ze 3 doniczki ogórków, nie więcej, ze 3 krzaki, żebym miała po to, aby wysadzić też do szklarni i prędzej te ogóreczki mieć. Nasiona, jeżeli będziecie wysiewać, dobrze jest zaprawić w rumianku, zaparzyć saszetkę bądź dwie, tak jak herbatę, i namoczyć nasionka. One się zainkrustrują, czyli zaprawią. Do tego będą ładnie się już napijały, napiją się, spęcznieją i będą ładne wschody. Moich dzisiaj nie zaprawiam, bo też zaprawianie, namoczenie przyspieszy ich wykiełkowanie. Mi na tym nie zależy. Rozrobię sobie rumianek, herbatę i podleję ziemię. To będzie w zasadzie to samo działanie, ale nie przyspieszy mi kiełkowania, bo nasionka nie spęcznieją. Jeżeli ktoś uprawia arbuzy bądź chce uprawiać, to też trzeba je wysiać zdecydowanie wcześniej, nie dopiero do gruntu, bo do gruntu wysiewa się je tak jak ogórki, mogą zmarznąć, boją się bardzo przymrozków, są wrażliwe, ale wysiane wprost do gruntu niestety nie dadzą owoców, bo one dosyć długo mają dosyć długi okres wegetacji i tymi owocami się nie pocieszycie. Trzeba wysadzać do gruntu już arbuzy takie podhodowane, podrośnięte i można by było w zasadzie już dziś je wysiać, ale musicie też mieć miejsce i dosyć sporą doniczkę, bo on jak już puści po ze 3 pary liści właściwych będzie bardzo szybko dziczał i później na skutek tego będzie tracił niestety kwiaty. Także z arbuzami można jeszcze z miesiąc poczekać, aczkolwiek, tak jak mówię, jeżeli macie warunki, gdzie trzymać, później przesadzić je do większej donicy, to jak najbardziej te dwa krzaki śmiało można już wysadzić. Jak pomidory zaczną Wam już wschodzić, kiełkować, to też ważne, żeby stały tak jak ta doniczka, z tego względu, że między szybą a parapetem jest przestrzeń, to co też często mówię, i one będą swoje listki wyciągać, tak jak my głowy, jak takie żurawie zaglądamy przez płot, tak samo i one będą się bardzo wyciągały. Jeżeli będą stały na podwyższeniu, samoistnie już się skrócą i tak wyciągać się nie będą. One wybiegną, owszem, ale nie tak jak te postawione bezpośrednio na parapecie bez podwyższenia. W drugiej paczce powinny być jeszcze zamówione preparaty.
Jako że jesteśmy z terenów Łosic, czyli pieczarek, to od GL-a dostaliśmy pieczarki
Może pokażmy.
białe i brązowe.
I pieczarki! No nie wierzę. Urszula jest niesamowita z Kamilą. Uwielbiamy pieczarki i białe, i brązowe. Brązowe jeszcze nie są tak znane u nas w kraju. Dopiero wchodzą na rynek krajowy i są omijane, a powiem, że są bardziej aromatyczne i bardziej delikatne w smaku, zwłaszcza sosy są niesamowite z brązowych pieczarek. Koło Urszuli i Kamili są pieczarkarnie i co najważniejsze, są to polskie pieczarki, które ścinane są na świeżo, na bieżąco i nie jest stosowana chemia, nie są pryskane, tylko też naturalnie. Emy, obornik koński, warunki dobre i całkiem inny smak mają jak te sklepowe. No jestem po prostu mega szczęśliwa.
Tutaj damy też informację od GL Group, skąd świeżutkie, prosto z pieczarkarni, dzisiaj cięte pieczareczki.
Dzisiaj cięte.
Kurier jest zamówiony, żeby to wszystko dotarło jak najszybciej.
I nie możemy się doczekać, jak zobaczymy, jak Renia to otwiera.
Probiotyki w naturze. Paczuchy od mikrom.pl lecą
Lecą na zachód.
na zachód.
Od nas ze wschodu na zachód.
Ze wschodu na zachód, od kobiet.
Od kobiet dla kobiety.
Oj, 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 oj.
Powysiewałam i teraz ustawię sobie na parapecie i za 3-4 dni powinny być wschody. Podleję je teraz pierwszy raz po wierzchu, żeby docisnąć tą ziemię, a później jak wzejdą, to albo w podstawek, albo tak, żeby nie pochlapać im listków, bo może dojść do poparzenia, możemy nie utrafić z temperaturą wody, także tego też przestrzegam, pilnuję. Ciepło jest.
Bardzo ciepło.
Cieplutko.
A ja już się tak zmęczyłam, że już...
A i ja se siądę. Kawę zaraz zrobimy.
No bo już mam dość.
Wypiłby kawę, nie?
No, już mam dosyć.
Wiecie, w takie dni jak dziś, to się już nie bardzo chce nawet iść w ogród.
Ojej.
Znaczy chce się, ale też by się tak posiedziało. Pyszczek do słoneczka wystawiło.
Tak, tak.
<laughs> Tylko że takie słońce teraz jest najbardziej zdradliwe, bo bardzo łatwo można skórę przesuszyć, także trzeba się raczej chronić. Ewentualnie takimi krem Nivea dla mnie najbardziej działa.
Ale jak się troszkę posiedzi na tym, to się nic nie stanie.
Natłuszcza. No troszkę tak.
Lepsze na dworze niż w domu.
No oczywiście, jak kto teraz w domu chce siedzieć?
<laughs>
<laughs> Chyba nikt.
No.
Zwłaszcza młodzi, którzy mnie teraz oglądają. Słuchajcie, wychodźcie na dwór, Komórka nie da Wam tyle satysfakcji, co przebywanie na świeżym powietrzu. I zabawa w ziemi to nie jest plewienie farmy w internecie, to jest całkiem inne doświadczenie, inne doznania. Tutaj zderzycie się z realnymi problemami, a nie wirtualnymi, że jednym guziczkiem możecie w 30 sekund nawet nie wykosić całe łany zboża. Tu trzeba się napracować. Zobaczycie, jak bolą ręce, jak bolą plecy, ale jaka to jest satysfakcja
Jak to cieszy, jak to później cieszy.
i jak zjecie. Także młodzi, słuchajcie, od was zależy przyszłość i powinniście słuchać starszych, bo od starszych również, jak nam nakładą łopatą do głowy, to i coś będziemy wiedzieć, bo jeżeli nie będzie starszych, często słyszy się takie zdania od starszych osób, ja jestem już niepotrzebna, czy od młodych, którzy mówią, a co tam oni wiedzą.
Tak.
Nie, kochani, bez starszych nie damy sobie rady, młodsi, i nie będziemy mieli okazji zaczerpnąć wiedzy. Książkowa wiedza teoretyczna niestety z praktyczną rzadko kiedy idzie w parze i dziadziuś wyłazi.
Dziadziuś też do słoneczka wychodzi.
Wszyscy wylegają na słoneczko, więc czas na kawę. Będę kończyć, żegnać się z Wami. Film najprawdopodobniej pojawi się jutro, w sobotę.
Chodź, dziadziuś.
Także życzę Wam, młodym, chęci odejścia od telefonów i pogrzebania trochę w tej ziemi, w rzeczywistości, w takim realnym świecie. Starszym chęci do życia też wychodźcie, też grzebcie w ziemi, póki jeszcze możecie, bo dopóki chodzicie i możecie, to tak naprawdę żyjecie i jesteście pełnowartościowymi ludźmi. Niech nikt wam nie wmawia, że już nic nie znaczycie. Znaczycie chociażby nawet posiedzieć na krzesełku <laughs> obok i popatrzeć na kwaśne mandarynki.
I <laughs> popatrzeć, jak młodsi pracują, bo my już swoje wypracowali.
<laughs> Dokładnie. Kiedyś taki widok na wsiach był codziennością, jak młodzi pracowali,
Oj, przed domem były ławeczki, przeważnie przed każdym domem, tam skąd ja to też ławeczki przed domami i starsi sobie dziadek z babcią wychodzili, patrzyli, ale jak to było?
a dzisiaj już to zniknęło.
Młodzi szli, każdy się ukłonił, dzień dobry, czy szczęść Boże, czy co. A dzisiaj nie ma tego.
Jeszcze na wschodzie kraju tak, jeszcze ławeczki przed domami są, starsze osoby siedzą, ale tu na zachodzie już to zaginęło, nie ma takich widoków, a z dzieciństwa pamiętam, przed domami.
Ale to widok jest ładny.
Oczywiście jak starsza osoba siedzi przed domem, a młoda <laughs> pracuje. I tego Wam życzę, młodym i starszym, żeby była równowaga, żeby było tak jak kiedyś. Tego Wam, kochani, życzę. Idę robić kawę, bo mamusia już ma ochotę na kawę, by się wypiło, jakby się zrobiło, więc się idzie zrobić.
No by się wypiło. <laughs> By się zrobiło. I się idzie zrobić.
Idziemy.
I
Zrobimy kawkę, wypijemy i dalej coś będziemy działać.
życzę Wam udanych wschodów, udanych plonów i przede wszystkim chęci. Nie poddawajcie się, że coś Wam nie wyjdzie, bo nie raz nie wyjdzie, ale ważne jest to, co wyjdzie, a nie to, co nie wyjdzie.
Ale jak się robi z chęcią i szczerze, to wyjdzie.
Oczywiście.
Wyjdzie i będzie. To trzeba kochać.
I tam oczy podnieść do góry, poprosić, to będzie.
To będzie.
<laughs> Do następnego.
<laughs> No, idzie, idzie.
Idę robić kawę, mamusiu.